Zaraz ci w papę.
Jesteś nagrany.
A to obchodzi.
No mnie to obchodzi.
Baranie.
Wrocław! Wstajemy, budzimy się do życia. Rowerzysto! Wstajemy! Szkoda dnia. Cio. Siema gruby, witamy cię we Wrocławiu Głównym.
Witamy w nowym odcinku, yo!
Witamy w nowym odcinku. Jak się jechało?
Tak siedzę i siedzę, jakaś baba koło mnie bez skarpet, stara.
<laughs> Śmierdziało, co?
If I gotta act hard, then the clout what I'm chasing. Shorty pull up, slay, Jason. Pull up in cool, swerve, racing. I keep a check, blue, face. I love when they gotta hate on me. I'm on my grind, no Tony. Bitches gon' hate, they phony. Money stay on my side, never lonely. Feeling real gritty, I run my city. I got these bad bitches with me.
Gdzie jesteśmy, panie Adrianie?
Dirt Kosmos we Wrocławiu.
Jesteśmy teraz na spocie typowo dirtowym, na Dirt Kosmosie, tak jak powiedział Adrian. Niestety jest tutaj troszeczkę mokro, bo padało wczoraj wieczorem i czynna jest tylko treningówka.
Udokumentowałem to.
Switch on the stick and convert it. You can't chill in the trap, make a purchase. And niggas be having the time of their life till we pull up, now they nervous. And I got my eye on the field like a hawk.
Jazda, jazda.
See, I got a gift and a curse. I let shorty get what she worth. I know one day I gotta leave Earth, so I gotta give him this work. I was already set when they got started, they ain't wanna see me in first. And I already stuffed about 10 in the 40, so don't make me quench my thirst. If I spin through your block and I'm purging, fuck a Gucci, I'm back in my Birkin. Hit a switch on the stick and convert it. You can't chill in the trap, make a purchase. And niggas be having the time of their life till we pull up, now they nervous.
Chłopie, ja leciałem bez łańcucha! Spadł mi łańcuch, musiałem pompować wszystko. O jaki on jest krótki! Mówiłeś, że na pełnej k***ie.
No ja jechałem na pełnej k***ie.
Ała. To jest krótki stolik. Nigdy się ciebie k***a więcej nie słucham. No, także tak jak widzicie, przyjechaliśmy sobie do Wrocławia, troszeczkę poskaczemy, troszeczkę pojeździmy, no i pokopiemy, żeby nie było.
I think I had enough. All this money got me acting up. Niggas be mad as fuck, 'cause they know I gotta bag it up. Niggas be mad.
Fuck, I gotta bag it up. Niggas be mad as fuck. I gotta bag it up. If I gotta act hard, then the clout what I'm chasing. Shorty pull up, slay, Jason. Pull up and cool, swerve, racing. I keep a check, blue face.
Kilimandżaro.
Ten pan, który teraz z nami skakał, powiedział, że jakiś Przemek tutaj niedaleko mieszka i robi na tej hopie podwójnego backflipa. A ja na tej hopie się wypiłem. A co my tu mamy?
A mój wam tu rowerem nie stać?
Tu śpią tramwaje, chłopie. Ale ładne, fajne.
Ten tramwaj się nazywa Jaś.
O, no.
Panowie, ale tu nie ma wchodzenia naprawdę. To tutaj...
Ale my nie wyszliśmy.
No ale tutaj ogólnie jest teren zajezdni. Tutaj nie powinniście w ogóle być.
A, dobra, sorry. Myśleliśmy, że tu możemy sobie patrzeć.
A jeszcze mam pytanie, bo jak się jedzie tam prosto cały czas, to jak teraz będziemy jechali prosto, to po prawej stronie jest pomnik jakiś taki.
Też takim pociągiem.
Taki pociąg stoi do góry.
To nie pociąg, chłopie, lokomotywa postawiona pionowo.
Znaczy no sama lokomotywa, no.
Ktoś wymyślił taki pomnik, tylko jakiś idiota wziął i zaczął malować koła. I zepsuł to, cały efekt wizualny, rozumiecie?
Aha. No ta. Mhm. Tam jest to pomalowane koło właśnie, o którym ten gościu mówił. Ogromne to jest, patrzcie sami, czekajcie. To jest mega wysokie. Jakby to tak walnęło na ziemię, 60 parę ton.
Jeździcie tu rowerami niż dziecko, które waży 10 kilo.
Ale ono chodzi po bokach i to rozkopuje, a to jest do skakania.
No ale dobrze, jak dzieci chcą się bawić, to niech się bawią. To
Dobrze, to niech się bawią i niech później to poprawią.
jest teren dla wszystkich i jeżeli on chce, to on ma prawo się tutaj bawić, tak samo jak ty masz prawo tutaj jeździć. No i tyle.
Dobrze, ale powiedzieliśmy do pani, do dzieci, żeby pani je wzięła kulturalnie, bo po prostu niszczą tą hopkę. Pani nic w tym kierunku nie zrobiła.
Ale w jaki sposób one to...
O te dzieci mi nie chodzi, bo one są małe, mogą je rozumieć, one nie niszczą tutaj dużo. Chodzi mi głównie o tą dziewczynkę, do której już na początku samym powiedzieliśmy, żeby nie chodziła po tamtej hopie, bo ją po prostu niszczy. I do niej mówi kolega i ona ma to w***.
Ale która dziewczynka?
Ta.
Musimy na chwilę stanęło. Ale to co, to ona stać nie może? To tak samo wy po tym chodzicie i niszczycie. No ludzie.
Dobra, widzę, że to nie ma sensu.